Witam Was, moi drodzy, a dzisiaj prezentuję Wam model Volvo osiem zero osiem siedem, który należy do B P Toura. Jadę dzisiaj na linii sto osiemdziesiąt pięć, to Volvo się pojawia od kiedy wróciło na, y, właśnie sto osiemdziesiąt pięć lub sto osiemdziesiąt siedem. Są to sopockie linie. Mamy bardzo ładny dzień, bezchmurny. Tylko słońce zachodzi. Tak, tak wygląda to Volvo po modyfikacjach już. Rocznik to dwa tysiące jedenasty jest. Mamy czarne pasy nad oknami mm, oraz na dachu butle. Z przodu też czarne elementy. Jest to nic innego jak modyfikacja Volvo zwykłego. Jednak dzięki temu powstała, powstał model Volvo, który, e, <clears throat> który, który może też do nas jeździć. Bardzo dawno nie jechałem na linii sto osiemdziesiąt pięć, od października. Przejeżdżamy przez Kamienny Potok S K M. E, to Volvo przez dłuższy czas było odstawione, więc mm, nie miałem możliwości przejechania się nim. Dopiero dzisiaj, w środę trzydziestego grudnia, mam tą okazję. Przejdziemy jeszcze jeden przystanek. Tutaj muszę niestety chwilkę odczekać. Fajny, fajny autobusik naprawdę.
Uważamy tutaj na tych pasażerów, którzy stoją na środku ulicy, żeby ich nie rozjechać. Chodzi ładnie, ładnie, elegancko, na razie pasażerowie nie siadają. Na razie y, dokonuję testu. Sprawdzę w ten sposób, y, czy pasażerowie mi tutaj z przodu nie usiądą. Oczywiście trzeba będzie coś poprawić w tym modelu do modyfikacji covidowej mojego autorstwa. Ale też mamy nadmiarowy słupek przystankowy, ale to się usunie. Robimy w ten sposób, że zawracamy. Pamiętam, że jak tutaj jechałem na pierwszym biegu na tej linii, to, yy, to miałem tutaj, tutaj problem, żeby, żeby zawrócić. A tutaj można, można wjechać, zawrócić. Już jest na odpowiednim przystanku. E, to ja wam dziękuję za oglądanie tego krótkiego filmiku. Zostawiajcie łapki w górę, komentar-, komentujcie mój film, e, oraz subskrybujcie mój kanał, który od pierwszego stycznia zmienia nazwę na typowy wirtualny kierowca gdańskiego autobusu. Gdańskiego autobusu, żeby to wyraźniej zabrzmiało. Dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Cześć. Aha, jutro na Sylwestra jadę linią N dwanaście. Mm, i będziemy witać nowy rok. Także dziękuję, dziękuję wam. Gdyby ktoś się pytał, to nie planuję żadnego live'a na jutro. Cześć, pa pa.